Baby Yoda. Baby Yoda.
Siemanko, z tej strony mefju i witam was w moim kolejnym filmiku i dzisiaj w nocy miał miejsce update, skończyła się operacja i weszły dwie nowe mapy, też nowa skrzynka, ale nie było tutaj zbyt dużo jakby zmian do omawiania, więc nie zrobiłem filmiku o update'cie, natomiast zagrałem sobie pierwszy meczyk bez wchodzenia na boty, bez oglądania, jak ta mapa wygląda, po prostu pierwszy meczyk ze Sprintusem na mapie Anubis, która już wam teraz mogę powiedzieć, że po tym pierwszym meczu mogę powiedzieć, że bardzo mi się spodobała, nie wiem, jak to będzie dalej, jak ludzie troszkę ją bardziej ogarną i też nie wiem dokładnie, czy mam na niej dużo F P S-ów czy nie, bo nie zwracałem uwagi, ale generalnie mi się podoba, no i tyle. Było dużo fajnych hedzików, więc po prostu życzę wam miłego oglądania. Ten ocean, to wszystko, no powiedz, to nie jest piękne, kurde. Aż bym tu se poszedł, nie? I na wakacje pojechał na Anubisa. Wakacje w C S G O.
Dopiero się załadowało.
No dobra, to jest A. Pewnie jakiś mit tu będzie, tu gdzie idziesz.
No tu jest właśnie i widzę nawet gościa. Widziałem go, przebiegał obok mnie. Gdzie on się skampił.
Jestem ciekawy, czy ta mapa nie będzie za bardzo skomplikowana, czy będzie taka w sam raz. Ale podoba mi się to, że tu jest jak Inferno, blisko odległości. Ja nie, nie, nie wiem w ogóle, jaki jest zamiar devów, yy, co z tą mapą będą robić. Czy to jest taka mapa z dupy? Wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Czy to jest poważna mapa dla poważnych zastosowań i poważnych graczy? Dobra, no to lecimy, nie śpimy. Hello.
Hi.
Hello?
Привет.
What's up, guys?
Сука.
Suka, suka.
Okay, I will smoke connector. Sprintus will smoke A side balcony.
What is connector? I never played this map.
And we'll split A through mid and lane.
Yes, of course.
Long position, man.
<laughs>
Banana first, yes?
Go lane, go lane.
Uwaga.
I'm joking, jo I'm kidding, I'm kidding.
Let's go, guys, on the push.
Oh, hey, halo.
I'm kidding.
Good job.
Watch short, watch short.
Pa, jakie fragi.
Nice.
O, gdzie oni tu mogą być teraz, ty? On już przecież plantujesz!
Planting the bomba.
Jak?
Come on, come on.
Planting bomba.
I stay connected.
Dobra, ja muszę ace'a robić.
Behind. His side, his side, close. Nice.
A myślałem, że dwóch. Alive.
Oh, nice, nice.
Oops.
Typowi co banie wywaliłem. Ile?
Misclick.
Okej, no fajnie było. Barrels.
Ja tu wszystkie kierunki pikuję, ale nie wiem, gdzie może być przeciwnik.
And and the right side. In smoke.
They can boost me, can boost me?
Yeah. Boost. Boost, boost, boost.
Bo wy się boostujecie.
Not here.
Jak wy eksperci.
Kurwa, w złym miejscu mi z, z tak gościa boost.
Okej, I'm long, clear.
Probably they're on the left.
One right, one right.
Close left, cl one, I think one close left.
Hey, ten H P.
Ale się zdurkowałem.
Behind the pillar, down. I'm flash inside.
I say right, man.
Thank you. <laughs> One more side maybe?
One was on the left. I see. Obok, na, obok, znaczy obok naszego respa jest tak jakby.
Ta? Nice. Prawo.
Close right.
Right.
Dobra, long
O lol. Ja strzelałem obok. O, plecy zabił, nice.
Connector dead.
Ty, dobiłeś mi gościa, a przez smoka go widziałem, nie?
Aha. O, co ty mówisz? Przez smoka go widziałeś.
Let's go, guys, water. In A.
No normalnie, zaskoczyłem, no i widziałem go.
Fucking cheater.
Dziadek od paleńców.
Jak to? I gość był pode mną tutaj.
Ty no, oni już rotują na B.
A, nie może być już.
Oni już rotują na B jak chuj. I kur... Alter slipa, nie? Weź tutaj. No właśnie. Da się po cichu zejść. Zaskoczyłem.
Ta?
A, zaskoczyłem po cichu.
Oni gdzieś rotowali tutaj. Słyszałeś ich, nie? Ja smoka wyciągnąłem.
One is on B.
Planting bombo.
O, smok wszedł idealnie.
A, w drugą stoiliśmy, okej. Gdzieś tu są.
Idę od, od środka. Ja mam C T całe, zabiję ich. Więcej środek. Skryj się, ja się ich
Okej. Paliłem tam. Palił się, palił się.
nie wyjdą. Leży.
Nice, właśnie widziałem, jak przebiegał. Nice.
Nice. Jak my chyba dobrzy jesteśmy na tej mapie.
Zabiłeś trzech?
Dwóch. Co, boli, że zaglądasz? Poćwicz, waka nie będzie.
<laughs> Nice one.
Close left.
Uuu, A W P mają.
Okay, boost.
Go in, go in.
Się lurkuję tu gdzieś. Tu be one A. No dobra. Słyszałem kroki gdzieś, ale nie wiem, gdzie ja idę.
Pillar, pillar, pillar.
A i w plecy zaszedłem, tu się da pod pleców iść, tak?
No, właśnie tam A W P była od lewej tam.
One A W P.
Nice.
Ale że skrót.
A W P zostało chyba last, wiesz?
No dobra, nieważne.
Nice.
Nice. Decided albo Spintus i Matthew sided.
Co tu jest za miejsce? Aha. O! Mam gościa. I got one.
I going behind me. Wait.
O, ja znowu cheatuję.
Uh, two side, uh, three side B.
Uważaj, jest!
Orange right, right, orange, orange right. Yeah, yeah.
Wait, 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 I'm flanking, I'm flanking.
Right, right, orange right.
What? I can't hit you. Side, side!
Nice. Ale żeśmy ich sflankowali, oni wiedzieli, co się dzieje.
Ty, oni się tu boostowali, nie? Oni się tu boostowali, zobacz. Co się, tu się zboostowali, że tylko głowę wystawała.
Aha. I tu z góry jest widok. Tak jest.
Mam go?
Nice. Tu nie byłem jeszcze.
Mhm.
Ale ta mapa nie jest taka zła. I pewnie A skrócone jest.
No nie, spoko jest.
Uważaj, od, od prawej.
One's B side.
Tu gdzieś był jeden typ na blisko, który zaczyna go gdzieś.
Leży. Jakie heady, Spiritus. What is this?
Słyszę go.
Heaven? Nice.
Nie.
Jakby mi ktoś nie wszedł po celownik, to bym nie, nie przestawał strzelać.
Thank you.
Chyba jestem daleko.
Ale split robimy na B.
He's one H P.
Oh, he's so, he's so... N nade him, nade him.
Purple. Go B.
Two guys. Two guys over there. One more.
twelve H P.
No.
He's close to you?
Dobra, nice job.
A mnie uciekł.
Nice, good job.
Ty, nie grając na botach, już to mapę prawie znamy tutaj, nie? Tak nie mam jeszcze wyobrażenia, ale, ale mniej więcej kojarzę, gdzie się chodzi.
Spoko jest, spoko jest.
A tu A W P będzie? Ona tu będzie się wychylała kiedyś na pewno.
Dobił mi.
Okej, mam go.
Jeden z side B.
Lower, man.
Oh, connector one. Yes, connector.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Mam flanking you. A to ty, dobra. Na twoich plecach będzie, no. A drugi nie wiem.
Mm.
Oh.
Tu za tobą będzie, na lewo. Za tobą, za nami tutaj.
One behind purple.
Refraga zróbmy. Albo gdzie indziej poszedł, na środek, albo coś takiego.
Nie wiem, czysto jest, kurwa.
Ona tu tupo, na sto procent jak, jak słoń. Oj, kurde.
Ej, chuj.
Just connector maybe.
pięćdziesiąt sekund.
Widziałem, ale myślałem, że White Swinga zrobię na niego, tak nie?
Nice.
Że tym White Swingiem go zabiję, on mnie zesprejował. Ja się boję, że ta łupa tu będzie wychylała tym idem w końcu, nie?
A ta A W P to ja ostatnio się nią strzelałem, to cienka, cienki gość wychodzi.
Tutaj. Myśli? No nie ma jej na razie. Och!
Nice.
Pomiędzy dwo-, dwoma waszymi głowami strzeliłem antapa. Wiesz, jak to było idealnie wymierzone. Dwóch B S co najmniej.
No nice, nice.
Chodź ze mną.
He's the left.
Poczekaj, sprawdzam. Idę.
Ja na łoku tu wychylam.
Mhm.
Dobra.
Cofam, cofam, cofam.
Wychylam.
Super.
I może A skrócić gdzieś.
Mamy to chyba.
Smokuję. A nie, to nasz idzie tu.
Mamy to.
Świetnie.
Mhm.
Minus fifty.
Smokuję plecy. Ich balkon może wyjść.
Dwóch tam chyba jest, wiesz? Plecy jest. Dawaj.
Balkon. Nice. To nie jest balkon, tylko balkon Tero bym to określił, ale...
Jebać. Wiedziałem, o co chodzi. Ja słyszałem zresztą na mapie, jak byli.
No, no. Mi się to kojarzy z B F-em, trójką, z dodatkiem Aftermath.
Tym bidem.
Takie właśnie były kolorystyki map i bardzo mi się podobało.
Ale ja nie pamiętam już, nie pamiętam już, bo Bierem V cztery.
Tu był jeszcze jeden? Nie, to trup.
Nie wiem, ale słyszałem jakiś dziwny krok. No właśnie.
Nie!
O!
Jeszcze moje oko gdzieś na, na tego drugiego poleciało, zamiast tego strzelać, nie?
Mhm.
Nie wiem, czy to pójdzie tak.
LOL!
Idealne. Drzwi?
Ła! dwadzieścia sześć mniej.
Jaki spot! Tylko że jak tak stoi i my white swinga byśmy zrobili wszyscy, to byśmy go zabili, bo by był w miejscu tak.
Dobra, ja to ma W P wyjaśnię, bo mnie zdenerwowało właśnie.
A przez to, że żeśmy powoli wchodzili, to nas mógł dobrze strzelić. Ale mapa tak ogólnie to nie wygląda, żeby dużo F P S-ów zżerała chyba, nie? Znaczy też ciężko ocenić, bo niby ma dużo detali, ale z drugiej strony są w miarę tutaj takie proste ściany i tak dalej.
Ja na A pójdę.
Ciężko jest ocenić. Ale kurde, nie wiem gdzie tu się ustawić teraz, w szoku jestem.
No idzie.
One left, uh, water.
Jeden jest gdzieś od A.
Chyba leży jeden. Ale <laughs> dostałem.
Go pick.
Teraz balkon mu pójdzie. Lol?
Okej. Nice.
Ugrał. Nie, chyba nie ugrał.
Nie ma czasu chyba, co?
No to nice try.
B B.
Jeden mid. Dostał?
Mam go. Debil.
Drugi wychyli teraz pewnie.
Site musi gdzieś być.
Kampi się. Don't push.
Masz A K.
Tu po gdzieś.
Pierwszy.
Prawo. Nice.
Nice.
Podniosłeś kałacha. A K side.
Tak! Mogę go celownikiem dogonić.
Ja tu na respie mam sto siedemdziesiąt, bardzo mało, kurde.
dwieście.
Ale na respie to...
Równe dwieście mam. Równe dwieście.
No to zależy, gdzie patrzę, bo tu mam trzysta pięćdziesiąt, a tu mam sto siedemdziesiąt. Tego nie wiedziałem. Wyszyj mi da, możesz wychylić.
Dawaj.
Poczekam. Raz. Nie odbiło się.
Trzech.
Tu mid. To się odbiło od, od jakiejś ściany niewidzialnej, nie?
Water, dude.
Nawet nie skybox, tylko... Więc gdyby to poleciało, to mamy dwa kile, trzy kile wszystkie. To to jest szybsza droga chyba. Ale mi zasmokował, idiota. A, tu jeszcze nikogo nie ma.
I flash flash.
Tam jest trzech.
Video flash.
Masz pracę zrobił?
Widziałem jednego?
No, jeden, dwóch.
Na rogu?
Oho.
Nie wychyla się gość, czeka na nas chyba. Na prawo był na podwyższeniu jakimś, więc uważaj, jak będziesz... Co?
Okej.
Co ja dostałem? Bo od środka.
Bo najdą.
Jeden na B. Leży. Od longa B przyszedł. Orej. B.
B, B, B.
Come.
Dół od mida, no.
Mam ten
Macie nade, you have nades.
Go, go defuse.
A lot of nades.
Go defuse, go defuse. I got it here.
On już sflankował pewnie. O, piętnasta. Co on paki nie wziął jeszcze stąd, czy co?
No się nie wiem. Ale co on robi?
Nie wiem.
Gość, to on gość tam był przecież.
No just go away. Go side.
B?
A. Should be A.
Should be A.
A? No, no B.
Ja nie wiem, bo nie słyszę tego. Patrz, B. Jakiś fake flash, to był mądry zawodnik jakiś.
Mm.
Czemu nie sprawdził C T w ogóle ze sobą? Czemu nie sprawdził na prawo?
Tu zapomnę.
Nie sprawdził do końca. Ale fartowny skok. Miał fartę, że akurat jak A W P była wcelowana, nie? Że akurat przeskoczył nad tym jakby. O, patrz, dostaliśmy dropa obydwoje. To chyba nie pokazuje rank. A i szkoda.